W dzisiejszym odcinku przedstawię wam 5 gier, które się wybiły bądź grało się w nie fajnie w grudniu. Oczywiście ta topka jest w 100% wydana na mojej opinii, więc nie każdy musi się z nią zgadzać. No i generalnie jak jesteś nowy, no to zostaw suba po więcej takiego kontentu i pamiętajcie również o łapce w górze. Zaczynając naszą topkę, na piątym miejscu umieściłem grę Super League Soccer. Jest to po prostu piłka nożna, ale w Robloxie i uważam, że jest to najlepsza i najlepiej rozbudowana gra o piłce nożnej w całym Robloxie. Mamy w tej grze naprawdę wiele mechanik, takie jak dribbling czy ślizgi. Po strzelaniu każdego gola odpala się specjalna scenka i możemy wykonać jakąś cieszynkę. Przed zaczęciem meczu możemy nawet wybrać swoją pozycję, na której chcemy zagrać, czyli na przykład bramkarz, lewy obrońca czy rozgrywający. I nawet da się wybierać i być kapitanem drużyny, można wybrać przeróżne drużyny. Ta gra wyróżnia się szczególnie swoją przepiękną grafiką i doskonałością, więc jak lubisz piłkę nożną, to ta gra powinna być dla ciebie idealna. Przechodząc dalej, umieściłem Jailbreaka. Kto mnie już ogląda, to pewnie zna tą grę, ale dla nowych ta gra to motyw policjantów i złodziejów. Przez to, że ta gra ma prawie 7 lat, jest bardzo rozbudowana, jest wiele mechanik, na przykład rabowanie przeróżnych rabunków, takie jak pociągi, muzeum, jubiler, a nawet platforma wiertnicza. Jest kilkadziesiąt aut w tej grze, które możemy zakupić za walutę w grze, a niektóre już się nie da zdobyć, ale możemy je wymienić na trade'ach. A tak w ogóle to możemy nawet zaadoptować swojego psa. Jailbreak jest update'owany co każdy miesiąc, więc ta gra nie powinna wam się aż tak szybko znudzić. Jak jeszcze nie graliście w tą grę, to zagrajcie w nią jak najszybciej, bo można w nią fajnie pograć nie tylko samemu, ale też z kolegami. Na trzecim miejscu postanowiłem dać grę Basketball Legends. W przeciwieństwie do piłki nożnej, ta gra to po prostu koszykówka, ale w Robloxie. I również uważam, że ta gra jest najlepszą i najlepiej rozbudowaną grą o koszykówce w całym Robloxie. Akurat jestem wielkim fanem koszykówki, dlatego jak na nią wszedłem, to od razu mi się spodobała i mam naprawdę wiele godzin spędzone w tej grze. Podobnie przed zaczęciem meczu możemy wybrać nasz ulubiony klub NBA, w którym będziemy grali mecz na boisku, bardziej profesjonalnymi graczami. Następnie znajduje się gra Pass the Bomb. Ta gra polega na tym, że znajdujemy się na pewnej platformie i musimy uciekać przed osobą, która ma w dłoniach bombę. Ma ten gracz 20 sekund na to, żeby szybko dotknąć kogoś, żeby ta po prostu bomba przeszła na kogoś innego, a inaczej ta bomba wybucha i wtedy zostajemy wyeliminowani. Ta gra jest fajna do pogrania na nudę z kolegami, więc jak nie macie w co zagrać, to bardzo polecam wam tą gierkę. Idzie naprawdę się bardzo fajnie pobawić. No i dobra, na pierwszym miejscu znajduje się Pet Simulator 99. Jest to najnowsza wersja Pet Simulatora, która swoją drogą wyszła w grudniu. Raczej każdy grał w poprzednią część Pet Simulatora, ale tą najnowszą może niekoniecznie. Jest to simulator, w którym swoimi petami niszczymy coiny, skrzynki, sejfy i wiele więcej rzeczy, za które dostajemy waluty. I właśnie za te waluty możemy otwierać właśnie jajka, żeby zdobywać więcej petów. Możemy również zdobywać gemy, które są główną walutą na trade'ach. Możemy za nie kupować huge pety, titanic pety i w sumie wszystkie rzeczy, które da się wymieniać w grze. Gra jest naprawdę ładnie zrobiona i naprawdę ma strasznie nowe mechaniki, które jeszcze w innych grach na Robloxie w ogóle nie widziałem. I w sumie można powiedzieć, że Pet Simulator to najpopularniejsza seria symulatorów na calusieńkim Robloxie. Więc to była moim zdaniem topka najlepszych gier na Robloxie w grudniu. Napiszcie w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie i czy mieliście okazję zagrać we wszystkie gry, które przedstawiłem. No i oczywiście na koniec przypominam o zasubowaniu tego kanału. Ja spadam, no i elo.